Dzień mam sobie sobie dzień happy dzień od zaczniemy od najlepszego poziomu świata. dobry, dzień dobry, dzień dobry, panem tak on? dobry, nie dobry, nie go! Zabójca! nie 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 nie!

Nie! To jest trzeba taki pręg do szagienia. Świat da, że... to. of dwa. to zaraz już z krzaków A Ale szybko do a bo w ma.

Oh. Yeah. Ah. Oh. Ah! Yeah. Ora. Dead machine. Ora vendiuti non puoi uccidere la macchinina.

a, tak, Dobra, idę, odcę, dam, kończę ten odcinek. Udana, cześć i na razie.